Słonik w przedszkolu. Jak słonik chciał być taki jak Gepardzik. Tego dnia słonik trochę zaspał i przyszedł spóźniony do przedszkola. Kiedy wchodzili do sali, w drzwiach minął panią żyrafę, która rozmawiała z jakąś nieznajomą panią.
Dzień dobry.
Przywitał się słonik, ale pani żyrafa była tak zajęta, że nawet go nie usłyszała.
Z kim rozmawia pani żyrafa?
Zapytał słonik stojącego przy stoliku Hipcia.
To pani Gepardzica, a tam jest jej synek.
Dopiero teraz słonik zauważył małego geparda, który stał nieopodal i rozglądał się ciekawie. Był bardzo puchaty, cały w czarne centki i miał jasne, bystre oczka.
Co oni tu robią?
Zainteresował się słonik, ale nim Hipcio zdążył odpowiedzieć, pani żyrafa skończyła rozmowę i razem z gepardkiem stanęła na środku sali.
Kochani, usiądźcie proszę przy stolikach, bo chciałam wam kogoś przedstawić.
Zaciekawione dzieci szybko posłuchały prośby.
Od dziś macie nowego kolegę. Do naszej grupy dołącza Gepardzik.
Pani żyrafa uśmiechnęła się do niego.
Z tego, co już się dowiedziałam, Gepardzik bardzo lubi grać w piłkę nożną, bawić się samochodami i chyba jest najstarszy z was wszystkich, bo urodził się dokładnie 1 stycznia.
W nowy rok.
Dodał dumnie gepardzik. Zwierzątka przyglądały mu się z zaciekawieniem.
Po śniadaniu pokażcie Gepardkowi, gdzie są zabawki, szafki i łazienka i zaopiekujcie się nim tak, żeby poczuł się tu dobrze. A teraz, Gepardziku,
Pani żyrafa wskazała puste krzesełko obok słonika.
usiądź ze wszystkimi do śniadania.
Gepardzik usiadł zadowolony i przysunął do siebie talerzyk z kanapeczkami. Słonik cały czas go obserwował.
Cześć, jestem słonik.
Powiedział w końcu.
Siema.
Powiedział gepardzik i wpakował całą kanapkę do buzi. Siema. To się słonikowi spodobało. W ten sposób witał się z nim tylko jego starszy kuzyn i słonik bardzo to lubił. Wyprostował się więc i uśmiechnął lekko.
No siema.
Powiedział i też wpakował sobie całą kanapeczkę do buzi.
Siema!
Powtórzył Hipcio, wychylając się zza słonika.
Jestem Hipcio!
I zamachał do nowo poznanego kolegi, a ten odmachał mu jedną łapką. Na śniadaniu było fajnie. Okazało się, że gepardzik potrafi zjeść bardzo dużo kanapeczek, a najbardziej lubi te z dżemem truskawkowym, dokładnie tak samo jak słonik.
Zdaniem słonika Gepardzik był naprawdę super. Nie tylko miał świetne pomysły, ale bardzo dużo mówił i umiał śmiesznie podskakiwać. Również super szybko biegał i w ogóle robił fajne rzeczy, które, jak ocenił słonik, potrafił dlatego, że był przecież najstarszy w grupie. Następnego dnia Gepardzik przyniósł do przedszkola swoją wyścigówkę, która miała prawdziwe światła, i dał się nią pobawić słonikowi. Wszystkie zwierzątka bardzo polubiły Gepardzika, ale nowy kolega chyba najbardziej zaprzyjaźnił się ze słonikiem i Hipciem. Tego dnia pani żyrafa opowiedziała dzieciom o planetach i Gepardzik wymyślił, że razem ze słonikiem i Hipciem pobawią się w wyścigi rakiet. Biegali więc po całej sali, rycząc głośno.
Chłopcy, proszę, nie krzyczcie tak, bo to przeszkadza innym dzieciom.
Zwracała im uwagę pani żyrafa, ale oni byli tak zaaferowani, że zdawali się nie słyszeć tych próśb i nadal szaleli w najlepsze. W końcu przyszła pora obiadu.
Rakieta 15 milionów 13 i 900 jest najszybsza i ja taką mam.
Nie przestawał mówić Gepardzik, zabierając się do jedzenia spaghetti.
A ja mam 16 milionów i moja jest największa.
Dodał rozemocjonowany Hipcio.
A moja ma ognie i turbodopalacze.
Powiedział słonik z pełną buzią.
Chłopcy, jedzcie spokojnie, zabawę dokończycie po obiedzie.
Zwróciła im uwagę pani żyrafa. Ale Gepardzik nie miał zamiaru przerywać wyścigu rakiet.
Uwaga, uwaga, rakieta startuje.
Powiedział szeptem i zaczął potrząsać nawiniętym na widelec spaghetti. Słonik z Hipciem zachichotali.
10, 9, 8,
Gepardzik zaczął odliczanie, podnosząc widelec coraz wyżej. Słonika tak to rozbawiło, że też nawinął makaron na widelec, udając, że to rakieta.
4, 3, 2,
Makaronowa rakieta słonika tylko czekała na sygnał.
1, 0, start!
Krzyknął Gepardzik.
Turbodopalacze!
Wrzasnął słonik i tak gwałtownie podniósł widelec ze spaghetti, że makaron wystrzelił w górę i rozbryznął się po całej sali, lądując na szafce, suficie i nosie pani żyrafy.
Słoniku!
Krzyknęła pani żyrafa.
Przepraszam.
Powiedział skruszony słonik, ale ponieważ Gepardzik wybuchnął śmiechem, słonik również zaczął się głośno śmiać. Pani żyrafie zrobiło się przykro i była naprawdę zła. Kazała słonikowi posprzątać bałagan i za karę zabroniła jemu i Gepardzikowi wrócić do zabawy po obiedzie. Słonik i Gepardzik dostali jeszcze kilka uwag. Za to, że słonik potrącił zebrę, kiedy bawili się z Gepardzikiem w berka, za to, że gadali i przeszkadzali podczas zajęć oraz za to, że rzucali się z Gepardzikiem czapką w szatni, zamiast ubierać się na spacer. Kiedy po południu mama słonika przyszła do przedszkola, pani żyrafa zaprosiła ją na krótką rozmowę.
Synku,
Zaczęła mama, kiedy wracali do domu.
co się stało? Pani żyrafa była bardzo niezadowolona z twojego dzisiejszego zachowania.
To nie moja wina. To wszystko były pomysły Gepardzika.
Słoniku, ja rozumiem, że lubisz bawić się z Gepardzikiem, ale on ma swoją główkę, a ty swoją. I przecież wiesz, że nie można rzucać jedzeniem po sali.
Ale to Gepardzik wymyślił, że kluski są rakietami.
Ale to ty strzeliłeś makaronem w panią żyrafę.
Odpowiedziała zniecierpliwiona mama.
Nie musisz robić wszystkiego tego, co robi Gepardzik.
Ale on ma super pomysły.
No jak widać, nie zawsze.
Oj, bo pani żyrafa na wszystko się złości.
Powiedział słonik i przewrócił oczami. Trochę było mu głupio z powodu zachowania w przedszkolu, ale Gepardzik był fajny, a jego pomysły po prostu bardzo się słonikowi podobały. Z jednej strony czuł, że może nie był najmilszy dla pani żyrafy, ale z drugiej miał ochotę robić wszystko, co robił Gepardzik, bo to było naprawdę śmieszne.
Synku, nie zgadzam się na to, żebyś zachowywał się w sposób, który jest niemiły dla innych. A tak się dzisiaj stało. Bardzo proszę, żebyś przemyślał swoje zachowanie i je zmienił.
No dobrze, dobrze.
Powiedział słonik, bo nie chciał kłócić się z mamą. Ale w kolejnych dniach niewiele się zmieniło. Słonik naprawdę chciał słuchać i dobrze się zachowywać, ale to jakoś mu nie wychodziło.
Słoniku!
Mówiła zniecierpliwiona mama.
Cały czas słyszę o problemach z twoim zachowaniem. Już tyle razy o tym rozmawialiśmy.
Ja wiem, mamo. I kiedy idę do przedszkola, pamiętam o tym, żeby słuchać.
Tłumaczył słonik.
Ale gdy tylko zaczynamy się bawić z Hipciem i Gepardzikiem, to jakoś mi się zapomina.
Tymczasem zbliżał się dzień, kiedy w przedszkolu miał odbyć się bal przebierańców.
Od dawna wszyscy mówili tylko o tym, a pani żyrafa wraz z dziećmi przystroiła już nawet salę przedszkolną.
Za co się przebierzesz?
Zagadnął Hipcio słonika, kiedy układali wieżę z klocków.
Za super węża. A ty?
Ja za smoka. Tylko chcę mieć taki ogon z kolcami. No i jeszcze nie mam tych kolców.
W tym momencie do chłopców podbiegł Gepardzik.
A ty, Gepardziku? Za co się przebierzesz na bal?
Za wojownika ninja!
Gepardzik podskoczył w miejscu i zamachał nogami.
Ale prawdziwy ninja musi mieć swoją ekipę, więc wy też musicie się przebrać za wojowników ninja.
Ale ja się przebieram za smoka.
Powiedział niepewnie Hipcio.
Słoniku, to my we dwóch będziemy niepokonanymi wojownikami ninja! Hadzia!
Krzyknął Gepardzik i wystawił łapkę, żeby słonik przybił mu piątkę. Słonik chwilę się wahał.
No, słoniku, będzie super, bo ninja są najszybsi i najsilniejsi.
Pewnie.
Powiedział słonik i przybił piątkę Gepardzikowi, a ten w podskokach zaczął udawać, że ćwiczy sztuki walki.
Słoniku, ale ty przecież chciałeś być superwężem.
Zdziwił się Hipcio.
No ale mogę być też wojownikiem ninja.
Tego dnia słonik trochę naburmuszony wracał do domu, a na pytania mamy, czy coś się stało, odpowiadał, że po prostu ma zły humor. Po powrocie mama z zadowoleniem pokazała słonikowi maskę superwęża, którą udało jej się znaleźć w sklepie.
Popatrz, jaka fajna. Kupiłam ci na jutrzejszy bal, bo wiem, jak bardzo chcesz być superwężem. Pelerynę mamy już prawie wyklejoną łuskami.
Nie przebieram się za super węża.
Przerwał jej słonik.
Tylko za wojownika ninja.
Co?
Zdziwiła się mama.
No ale przecież od dawna planowałeś przebranie za superwęża.
Ale już go nie chcę.
Ale dlaczego? Przecież przebranie jest już prawie gotowe.
Bo nie i już. Albo najlepiej w ogóle nie pójdę na ten głupi bal.
Krzyknął słonik i rozzłoszczony pomaszerował do swojego pokoju. Czuł się źle. To było niesprawiedliwe, że wszyscy się na niego złoszczą. Najpierw pani żyrafa, teraz mama, a za chwilę zły będzie również gepardzik, jeśli słonik nie przebierze się za wojownika ninja. Chodził po pokoju w te i we w te, aż w końcu usiadł na łóżku. Przecież on chciał się tylko dobrze bawić, a gepardzik wymyślał bardzo fajne zabawy. I właśnie słonik przypomniał sobie, jak dzisiaj gepardzik starał się kopnąć piłkę w powietrzu, ale mu nie wyszło, spadł na pupę i zaczął strasznie chichotać. To było tak zabawne, że słonik na wspomnienie tej historii aż zaśmiał się sam do siebie.
Ciekawe, czy ja bym tak potrafił.
Zastanowił się i zaczął skakać po łóżku, próbując zrobić wykop w powietrzu. A im bardziej próbował, tym bardziej go to śmieszyło.
Gepardziku, Gepardziku,
Jesteś taki śmieszny.
Kiedy robisz fiku miku, kiedy robisz bach i trach, kiedy razem szalejemy
i skaczemy hop i hop.
I gdy robisz śmieszne miny albo skoki ninja kop. Chcę być taki jak Gepardzik, tak się śmiać i mówić tak, tylko czasem po swojemu. Chciałbym też i nie wiem jak. Gepardziku, Gepardziku, masz pomysły super, wow! Niezły numer z makaronem i kluskowy super strzał. Fajnie jest być razem z tobą, wyścigówką pędzić w dal. Razem bawić się i szaleć, no i razem iść na bal. Chcę być taki jak Gepardzik, tak się śmiać i mówić tak, tylko czasem po swojemu. Chciałbym też i nie wiem jak. Chcę być taki jak Gepardzik, tak się śmiać i mówić tak, tylko czasem po swojemu. Chciałbym też i nie wiem jak. Czasem chciałbym po swojemu, tylko nie wiem jak.
Drzwi się uchyliły i do pokoju weszła mama.
O, widzę, że ćwiczysz jakieś sztuki walki.
Próbowałem zrobić wykop w powietrzu, tak jak Gepardzik.
Wytłumaczył słonik i usiadł z powrotem na łóżku.
Synku, wiem, że bardzo lubisz bawić się z Gepardzikiem i że Gepardzik ma dużo fantastycznych pomysłów.
Mama usiadła obok niego.
Ale ty, synku, też masz wiele fantastycznych pomysłów, które mogą spodobać się Gepardzikowi. Na przykład pomysł, żeby przebrać się za superwęża i bawić się z Gepardzikiem, który będzie ninją.
Ale on wymyślił, że razem będziemy wojownikami ninja.
Posłuchaj, nawet jeśli kogoś bardzo lubimy, nie każdy jego pomysł musi się nam podobać. Zobacz, moje pomysły też czasami ci się podobają, a czasami wolisz zrobić tak, jak ty chcesz. Ale to nie znaczy, że mnie nie lubisz. Tak samo jest z Gepardzikiem. Czasem może podobać ci się jego pomysł, a czasem jemu może podobać się twój. I niekiedy będzie tak, że każdy z was zrobi coś po swojemu, ale i tak możecie się przyjaźnić i razem bawić.
Czyli może mógłbym być superwężem i bawić się z wojownikiem ninja oraz smokiem, bo Hipcio przebierze się za smoka.
Myślę, że to fantastyczny pomysł. A teraz chodź, bo mamy jeszcze trochę roboty z tym przebraniem.
Następnego dnia słonik poszedł na bal przebrany za super węża. Gdy tylko zobaczył Gepardzika i Hipcia, zapytał ich, czy chcieliby stworzyć ekipę superwężowo-ninja smokową. I wszystkim ten pomysł bardzo się spodobał. Podczas balu słonik miał także kilka innych pomysłów zabaw, w które bardzo chętnie włączyły się pozostałe zwierzątka z grupy. Tego dnia pani żyrafa nie miała uwag do zachowania dzieci, a słonik wyjątkowo dobrze się bawił.